Cześć Wam, moi drodzy, z tej strony Dawid i jak widzicie znów Zielonka, mamy miesiąc styczeń, mamy masę pieniędzy na koncie. Skąd to się wzięło, zaraz Wam pokażę, także zerknijcie na to, nie chciałem Wam już pokazywać nocki, także chwila wstawki, która była nagrana wcześniej. No, my łapiemy sobie wstaweczkę ze sprzedaży grudniowej. Standardowo najlepsza cena w nocy, także lecimy wywieźć na Erlengrad. Mamy na pociąg załadowane, tak jak widzicie, kukurydzę, owies i jęczmień, w wagony zasypane. W sumie w dość dużej części, bo kukurydza to jest prawie cały wagon, ten pierwszy akurat. No i zanosi się, że tu ładne pieniądze powinny z tego być. A pokazuję Wam to, żebyście mniej więcej widzieli, jak to się ładnie rozkłada teraz w gospodarstwie. No bo tak jak już tam wspomniałem na samym początku, pieniądze, których się w sumie nie spodziewałem. Myślałem, że te 500 to będę miał <clears throat> przed zakupem gospodarstwa i będzie to wszystko na styk. A tak jak... Okej. No i pięknie. Dodatkowe 20, 240, wow, 240 tysięcy dodatkowe. Dobra, wracamy do regularnego odcinka, ale fajnie, że udało się Wam zobaczyć, ile na tym zbożu wyłapaliśmy. Także już widzicie, ile pieniędzy tam było, ponad 770 tysięcy. Skoro mieliśmy ponad 770 tysięcy, a mamy 660, no to co się stało? No, stało się to, że zakupiliśmy takiego oto byczka, jak to mówią. Gospodarstwo się rozwija, pieniędzy trochę wpadło, nie ma na co czekać, trzeba iść w rozwój. Także zerknijcie sobie, skąd on się wziął, a za chwilę robimy dalsze zakupy, jedziemy, przelewamy kasę, robimy sprzedaż dodatkowej kiszonki, która została zrobiona w listopadzie, robimy sprzedaż <coughs> pomidorów, które jeszcze stoją na starym gospodarstwie, a przy okazji sprzedaży pomidorów ze starego gospodarstwa zobaczycie, co się pozmieniało i powiem Wam też o dalszych planach. Także zobaczcie, jak wyglądał ciągniczek, skąd się wziął i za chwilę jedziemy dalej. Jak to mówią, aż żal nie wstawić, aż żal nie wziąć, nie skorzystać z okazji. Mamy sobie promocję 99 tysięcy. Patrząc na nasze saldo konta, no głupi by nie wziął. Także sobie pokonfigurujemy Masejka. Czy brać go już w dużej wersji? Jeszcze nie, jeszcze weźmiemy 200 kucyków, bekaty, czy jakieś inne. <clears throat> A może Continentale tu sobie zarzucimy. Standardowe mogą być obciążniki, mogą być szerokie, a mogą być wąskie. Mogą być wąskie i nawet nie tak źle, to nawet na wąskiej będzie wyglądało. Dobra, czyli w razie czego można mieć. Wrzućmy mu sobie obciążniki, wzór, Anniversary Edition, pewnie, że tak. <clears throat> Skoro jest taka możliwość, dobra, nie bierzemy sobie konsoli ładowacza, a już tu sobie zarzucimy Isarię Pro. Skoro <clears throat> mamy możliwość, to trzeba w to iść. Isaria Proactive, czujnik ProCompact działa tylko przy świetle dziennym. Aha, bo mamy ProCompact, a nie mamy Proactive. No dobra, ale i tak nie będziemy siali w nocy, także nas to nie boli. Okej, dobra, typ i chyba teraz mamy dziesiąteczkę już mamy, o proszę. I mieścimy się, czy... Kurde, zawsze muszę, zawsze. Z tyłu i tu 10 i powinno być dobrze. Okej, i jak ona wygląda? No i chyba nawet nie wygląda najgorzej, chociaż śmieszne te literki, ale dobra. No i za 115 tysięcy taki Masejek do nas trafia. Dobra, także jeśli chodzi o ciągnik, to już wszystko wiecie. <laughs> Kolejny, ale ten już jest chyba za słaby, patrząc na to, jak to wygląda. Ok, do tego ciągnika potrzebujemy na pewno obciążnik. Patrząc na to, że ma ze 200 chyba 5 koni, jeśli dobrze pamiętam, to jest chwila, chwila, New Holland. Nie, Massey. No to zróbmy sobie firmóweczkę jakąś Masseya. Czy mamy obciążniki z Masseya? Przyznam szczerze, nie wiem, byłoby fajnie, jak nie, to coś dopasujemy innego. Sztejerki, Twinkle, Akko, może ten Akko? 1,1 tony? Może, może. Bo chyba nie ma Masseya czystego. Szuma, Fenty, Akko, Fendy, Fendy, Fendy. No dobra, nie ma Masseya, sztejerowy, a ten Akko ile ma? 2,5 tony, nie, to już chyba za dużo. Kurde, ten ładnie wygląda, tylko w sumie po co mi on? <laughs> Kurczę, to Masejka może, taka osłonówka. Jakby jeszcze mu dorzucić światełka. Zaczepy z przodu? Nie, dobra. Nie wygląda to tak fajnie, jak myślałem. Myślałem, że będzie lepiej. A taki lizardowski to na 700.
Tu jest nawsadzane jakichś dziwnych rzeczy. Dobra. Ako 1,5 tony. Nie ma co marudzić. Masejowe kolorki. Czy to będzie pasowało? Nie, jakiś lekki szary taki zrobimy. Powinno się wszystko zgadzać. A patrząc na to, że chcę sprzedać pomidorki, to trzeba sobie mieć czym to sprzedać, bo ostatnio stwierdziłem, że sprzedaję mojego busa, bo kierowanie nim, lekko mówiąc, denerwuje. I na tym, <laughs> że tak powiem, skończmy tą rozmowę. Czy tu się da zmienić? Dobra, niech będzie autoloading, niech zostanie. 11. Jedziemy. No i sobie od razu przetestujemy naszego Masejka, nie ma co marudzić. Mam tylko nadzieję, że się z nim nic złego nie będzie działo. Chociaż kurczę, ten czerwony obciążnik też by w sumie pasował, tak jak teraz patrzę. Halo, halo, proszę się tu nie przewracać. No i teraz pytanie, co lecimy sprzedać na... Oj, co to się... Aha, bo zapomniałem, że tu muszę to... Jezu, jaki on jest malutki, te 1,5 tony. Kurczę, powiem wam, że jednak ten szeroki chyba byłby też wcale nie głupi, także to jest kwestia do przemyślenia. Zobaczymy. No okej. Jak wyglądają ceny, jak się kształtują, zerknijmy sobie na to. Tak jak mówiłem, pomidory są na sprzedaż i tu cena rośnie, kiszonka jest na sprzedaż i tu cena spada. No to sobie zobaczmy. Ale ładnie chodzi, kurczę. Okrągłe bele, bele, okrągłe 156 bel jesteśmy w stanie załadować. Mamy 7, myślę, że też to jakoś ogarniemy. Dobra. No nie wygląda to najgorzej. Mam nadzieję, że mnie nie zabijecie za to, że sobie pomogę trochę. Dorzucę sobie tutaj. Kurczę, przecież tu by weszły te bele. A, ktoś to słabo rozplanował. No ale dobra, nie ma co marudzić. Wkładamy. No proszę, panie. Fuck. O, przepraszam. <laughs> Tak to zróbmy. Trochę głupio, że mi się to otworzyło, no ale Jezu, co ja robię? Nie te przyciski. Przepraszam was, bardzo dawno nie grałem. <laughs> I tego, teraz takie rzeczy wychodzą, ale kurczę, naprawdę ktoś to mógł lepiej poukładać. No przecież 150 fajnie się mieści. A, nie sprawdziłem tylko, gdzie my to wywozimy, bo kiszoneczka jeszcze jest mi niepotrzebna, aczkolwiek tak jak patrzę na to, to w tym roku chyba będziemy też w to szli. Targ rolny, czyli jedziemy tu, gdzie zwykle. Dobra. Zobaczmy sobie w ogóle, jak ten masejk wygląda w środku. No powiem wam, że jak to mówią, sztosiwko, jest to ładnie zrobione. Myślę, że dzisiaj będzie taki ala sprzedażowy ten odcineczek, patrząc na to, że mamy jeszcze sprzedaż wełny w maju.
Tylko właśnie, no przed majem chyba było, bo właśnie, bo to jest maj, a nie marzec, sorry. Wygląda na to... Ajajaj, gdzie ja jadę? Mam nadzieję, że tam nikogo nie ma za mną. No nie było, na szczęście. Myślałem, że to w marcu jest sprzedaż wełny, ale chyba w maju, jeśli dobrze pamiętam. Także to będziemy robili pewnie na którymś innym odcinku. Po drodze sobie posprzedawałem dosłownie wszystko, także zaraz będziemy też robili sąsiadowi przelew na te pozostałe 250 tysięcy, o których mu mówiliśmy wcześniej. Bo tak jak mówię, 250 było pierwszej raty, drugie 250 ma być drugiej raty, żeby tutaj powiedzmy już mieć wszystko na czysto. No i zleciało fajnie 23 tysiące, ponad 24 nawet można rzec. Ok, lecimy dalej. I też myślę, że fajnie będzie taką lawetką sobie pojeździć. Czy ona? Kurczę, nie ma tutaj z tyłu zaczepu, a szkoda, bo fajna by była. Ale myślę, że właśnie do takich palet, nie palet będzie dużo lepsza niż ten Jezu. No i pierwszy wypadek, pięknie. Pięknie, tego jeszcze nie było. Dobra, postawmy. Ten Lublin, lekko mówiąc, już mnie wkurzał, bo niestety no, prowadzenie go było lekko mówiąc problematyczne. Ja też, tak jak mówiłem wam już kiedyś, nie mam, że tak to ujmę, najlepszej kierownicy, tylko jakąś najprostszą z marketu, więc no też było to uciążliwe. Ale dobra, co się pozmieniało na starym gospodarstwie i jaki jest dalszy plan, co się będzie z nim działo. Tak jak tu widzicie, nie ma już silosów. Tak jak rozmawialiśmy, sąsiad chciał kupić, przyjechał, kupił, rozebrał, wyburzyliśmy, zarównaliśmy, nie wygląda to najgorzej. Pieniądze jakieś tam nieduże, bo chyba nie wiem, z 15 tysięcy za te trzy wyszło, czy coś takiego. Nie ma co się, że tak powiem, szczypać. Niech tak będzie. Tu jak widzicie już posiane, zostaje nam nasza chałupka, jeszcze nie zgasiłem też, jak to mówią, w piecu, żeby się nagrzało, mimo że tam już też większość czasu siedzę, to mimo wszystko tutaj też nie ma co, żeby te mury przemarzły. Tu już wszystko mamy poopróżniane. Cały sprzęt został przeniesiony na tamto gospodarstwo. Kurykaczki jeszcze tutaj zostały. Póki mam jeszcze trochę tego pokarmu, to one sobie będą siedziały. Jak się pokarm skończy, to zobaczymy. Albo je tutaj sprzedam i kupię tam. Chyba tak będzie najbezpieczniej, najwygodniej w zasadzie, nie najbezpieczniej, bo jakby nie patrzeć, W zasadzie chyba nie ma czym przewieźć drobiów w tej wersji. No i tak jak mówię, zobaczymy, czy znajdzie się kupiec na to gospodarstwo, czy będzie chciał, żeby zostały te kurniki, szopki. Jeżeli tak, no to mu to zostawię. Jeżeli nie, no to będę burzył. Zobaczymy też. Ja jeszcze tutaj plan mam taki, że najprawdopodobniej będę chciał to wygrodzić w jakiś logiczny sposób, żeby może sprzedać w sensie sam budynek bez samo gospodarstwo bez pola. O tak to zróbmy, że tutaj by jakoś poszły kawałki płotu gdzieś. Tutaj jakieś pewnie, jeżeli będzie miał zostać ten kurnik, to od kurnika tutaj, że tak powiem, na wprost, więc tu jeszcze bym trochę urwał, ściąłby to drzewo, jeszcze by na nim trochę zarobił. I tutaj do płotu bezpośrednio by to szło, a jeżeli będziemy wyburzać ten kurnik, to w ogóle zastanawiam się, ta wylewka tutaj jest taka dość, że tak powiem, słaba, to może by to też zerwał i na przykład płot puścić od rogu do rogu, tutaj pole by nadrobił, tu potem znowu od rogu do rogu, kolejne pole by dość sporo jeszcze z tego zyskał. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Pomyślę jeszcze, jak to wszystko przemodelować, no i będziemy pewnie dalej sobie tworzyli na tym nowym już gospodarstwie. Dobra, zobaczmy sobie, jak pomidory się kształtuje, ich cena. Jakby to wyglądało. Pomidory 1800, przyspieszmy sobie troszkę czas. Ja wiem, że to powiedzmy w tym momencie trochę <laughs> kolejny raz mało realnie, tak wiem. Ale już myślę, że kto ogląda, to się do tego przyzwyczaił. Także gdzie my? Na Erlengracie będą znowu pomidory? Nie. No dobra, no. Jeśli tak. Zaraz zobaczymy, bo może gdzie zwolnijmy to pomidory 1900, ok. A zobaczmy sobie, czy gdzieś będzie jakoś cenowo. Tu jest 1900, 1700 w supermarkecie. A zobaczmy jeszcze, no bo one w lutym, mamy styczeń. A lećmy, zobaczymy, co z tego wyjdzie. Najwyżej będę stratny na tych pomidorach, przyznam szczerze. Jakoś wielce mnie to chyba nie zaboli. A przynajmniej powiem tak, no szczerze nie chcę kolejny raz lecieć z tym wszystkim na Erlengrad. 1700. Może supermarket odwiedzimy.
No dobra, jedź, zróbmy to sobie w ten sposób. Lecimy. No, 360 światełka, przyjemne, nie ukrywam. Oj, ty, halo. Nie wygniotłem, nie wygniotłem na szczęście. Jeszcze za młode, żeby wygnieść. O ty, kurczę, nie mieszczę się. Halo, halo, trzeba poprawić, poprawić. A, bo ta Boże, kierownica, mówię, ta przyczepka też skręca kołami, to wiele wyjaśnia. Trochę się inaczej kieruje, jak ona skręca kołami. Trzeba się nauczyć, żeby nie skręcać tak mocno po prostu, bo będzie nam zawadzać. Ok, teraz tak. Paleta warzyw. Załadujmy sobie. Halo. Będzie ładować, czy nie będzie? Nie? Europaleta. Dobra. Oczywiście, europalety ładuje, palety warzyw nie. Także no, nie będę nic mówił na temat autoloadu, który tu jest, ale z drugiej strony no, mi to pomoże w pewien sposób. Także nie marudzę, ładujemy. No i też trzeba będzie pomyśleć, czy zostawiamy tutaj. Co tu się dzieje? Zahaczyłem naprawdę. Dobra. Gdzie jest supermarket? Supermarket jest tam. Dobra, tam gdzieś się ten, jak to mówię, ziutek postawił. Obok niego, ok, tu przejedziemy. Jak wygląda w ogóle pokarm u zwierząt? Jeszcze coś jest, także będziemy za chwilę je sprzedawać pewnie. Dobra. Kurczę, ładnie on wygląda. O Jezu, nie trafiłem w drogę. Ładnie to w sumie wygląda. Ta nasza przyczepka w sumie też. W sumie nawet może by nią trochę więcej woził. Zobaczymy, jak to wszystko będzie wychodziło. Ale myślę, że kwestia do ogarnięcia. O, przepraszam was, ale mnie <clears throat> kichanie łapie i nie chcę walnąć do mikrofonu, aczkolwiek wychodzi na to, że może mnie złapać z zaskoczenia. Niestety alergia na wszystko lotne, że tak powiem, nie pomaga w życiu, więc no trzeba mimo wszystko jakoś sobie z tym poradzić. Ok, to się będzie fajnie sprzedawało. <coughs> No i co? Chyba pojedziemy sobie na nasze nowe gospodarstwo. Zapłacimy... A, dobra, kasę to już przeleję sąsiadowi między odcinkami, żeby was też tutaj, że tak powiem, formalnościami nie zanudzać. No i szczerze, za te 8000 to może nawet lepiej, że nie czeka, <clears throat> że nie jechałem tak, jakbym miał 1000 więcej zarobić, a napierdzieli się z tym pociągiem i tak dalej. Szczerze, chyba lepiej. Dobra, lecimy, wpadamy na szybko na gospodarstwo, zaciągamy przy okazji nową lawetkę. W sumie pojechałem tędy, a czy ja tędy dojadę? Dojadę. Dobra. Niech się tylko przestanie ładować, żebym nic nie uderzył. O, no i będziemy powoli kończyć ten odcinek, bo czuję, że nos mi, jak to mówią, nie da żyć, także za chwilę będziemy mieli końcóweczkę. Ja mam nadzieję, że wam się odcinek spodobał. Wiem, że taki trochę rwany, latany, dużo wstawek pomiędzy, ale no też chciałem, żebyście to wszystko widzieli, żeby nie było tutaj jakichś niejasności, co się po drodze działo. Wygląda na to, że najbliższy tydzień mam trochę luźniejszy, powinno się udać może wstawić 3 odcinki zamiast 2, czyli 2 normalne, jeden timelapse, bo do tej pory, żeby tu w miarę jakąś regularność zachować, robiłem po prostu jeden timelapse, jeden odcinek, bo jakby nie patrzeć, sam się muszę z tym bawić, więc trochę inaczej to wygląda, ale tak czy inaczej mam nadzieję, że ten nowy nabyteczek Wam się spodobał. Jeżeli tak, będę wdzięczny za każdą łapkę w górę, a w sumie wrzućmy mu dzienne oświetlenie. O, trochę zwierzątek się sprzedało. No i jeszcze piękny nam śnieżek się włączył, super. Dobra, także ja takim pięknym widokiem się z wami żegnam. Dzięki jeszcze raz za to, że byliście. Mam nadzieję, że zostawicie coś po sobie i że będziemy się widzieć na kolejnym odcinku. Także trzymajcie się, do zobaczenia, cześć, na razie.